Happy New Year dwa tysiące szesnaście! Szczęśliwego nowego roku, moje drogie raki. No, dużo szczęścia Wam życzę i pomyślności, oczywiście zdrowia i radości. No, moje drogie raki, mamy już nowy rok dwa tysiące szesnasty. Oczywiście mamy też nowe intencje, więc wypisujemy. Wypisujemy na karteluszkach, tym bardziej, że jest nowy rok. Wypisujemy to, co chcemy mieć, co chcemy osiągnąć, nasze marzenia, nasze cele. Wypisujcie jak najwięcej możecie, bo to jest nowy rok. Można je później dalej powtarzać i skreślać, co wyszło. Wypisujemy po kolei, czytamy to głośno, a na końcu palimy. No i oczywiście popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już Bozia, aniołki i wszechświat zaczną nad tym pracować. A z kolei dwudziestego piątego chyba, albo dwudziestego szóstego, sprawdźcie to na kalendarzach, mamy pełnię księżyca. No i tutaj mamy niechciane intencje, więc oczyśćmy swoją drogę w dwa tysiące szesnastym z tego, czego nie chcemy mieć w życiu, negatywnych sytuacji, negatywnych aspektów, nawet negatywnych osób. Wypisujemy, czytamy to głośno, a na końcu palimy i oczywiście popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już Bozia i aniołki zaczną nad tym pracować. No i to by było tyle, jeśli chodzi o przypomnienia. No i waszą pierwszą kartą, moje drogie raczki, jest As Kijów. Wspaniała karta. Początek czegoś nowego, początek jakiegoś projektu, początek nowego życia, początek nawet nowego związku, początek um, też um, narodzin dziecka. To może być dziecko twoje albo kogoś z twojego bliskiego otoczenia. W każdym bądź razie piękny początek. Cokolwiek byście nie mieli na samym początku, projekt, czy związek, czy też nawet i a, dziecko, to jest wspaniała karta. Paź, paź monet. Też piękna karta. Jeżeli jesteście w szkole, uczycie się dalej i chcecie dostać pożyczkę, więc na pewno ją dostaniecie. To jest bardzo dobra urzędowa, finansowa wiadomość. Jeżeli chcecie ruszyć z jakimś projektem, to dostaniecie też tą pożyczkę. A jeżeli z kolei a, szukacie partnera czy partnerki, to może być ktoś, kto jest parę lat młodszy, bo to jest ktoś do trzydziestego piątego roku życia, ale również może oznaczać kogoś, kto jest parę lat od ciebie młodszy i praktycznie będzie się chciał z tobą związać. No, parę lat albo parę dni nawet. Także w tym wypadku to jest bardzo pozytywna karta i nie bójcie się, bo miłość po prostu nie zna granic, ok? No, jeżeli z kolei a, szukacie pracy, to jest też bardzo dobry omen, bo możecie ją po prostu dostać i będziecie z niej bardzo zadowoleni. Mało tego, jeżeli macie z kolei tą pracę, to są duże możliwości na to, żeby się posunąć wyżej. Trójka kielichów, nie kielichów, tylko kijów, przepraszam. Więc trójka kijów. Patrzysz w swoją przyszłość. I to, czego się podjąłeś i zacząłeś, czyli ten początek, po prostu da ci twoją przyszłość. Patrzysz w przyszłość i będziesz zbierać z tego owoce. Także to jest bardzo pozytywna karta. Jeśli chodzi o e, miłość natomiast, to widzisz tą swoją, a, ten swój związek partnerski, czy przyjacielski, czy też nawet i biznesowy, patrzysz na to też do przodu, czyli wiążesz z tym duże nadzieje. No i dziesiątka, dziesiątka kielichów. Wspaniała karta. Po prostu radość, miłość, szacunek, wszystko, co jest związane z rodziną, jest tutaj. Twoje po prostu marzenia się spełnią. To jest karta rodzinna, przyjaźni, ale i też karta dobrego biznesu. Czyli jeżeli masz jakiś projekt w zanadrzu albo chcesz rozpocząć a, jakiś biznes, to da ci po prostu owoce w przyszłości, ok?
No a jak szukasz pracy, to jest wspaniała karta. Jeżeli jesteś z kolei w związku, to lepiej też nie trzeba. A jeżeli z kolei szukasz partnera czy partnerki, to na pewno <clears throat> a, będzie to szczęśliwy związek i to już wkrótce. Niedługo po prostu do ciebie on nadejdzie. No i a, brama, gateway, brama na dwa tysiące szesnasty i ta karta ci mówi Dwelling in Truth, czyli a, dwelling. Boże, jak ja mogę to wytłumaczyć? Dwelling, dochodzić prawdy. Czyli prawda jest twoim mottem na rok dwa tysiące szesnasty i na styczeń przede wszystkim. Dochodzić prawdy. No i oczywiście przesłania anielskie. Doreen Virtue. No oczywiście tutaj jeszcze piszę I stand in the light of truth, czyli stoję pod światłem prawdy. Piękna karta. No i zobaczymy, co przesłania anielskie nam powiedzą. Dla raka. No proszę. Deszcz obfitości, aż trzy. Nowy partner i ślub. Mój ty Boże. Aż trzy macie, bo wypadły. Deszcz obfitości. Proszę. Chcąc uzdrowić swoją sytuację finansową, zacznij od przekazania nam swoich obaw dotyczących pieniędzy. Wskażemy Ci, jak tworzyć i przyjmować obfitość. Przy naszej współpracy Twoja sytuacja finansowa zostanie uzdrowiona w takim tempie, na jakie pozwolisz. Deszcz obfitości. Nowy partner. Żadne spotkanie nie jest przypadkowe. Zaaranżowane przez Boga wprawia w ruch ciąg zdarzeń, których celem jest ziszczenie się Twoich modlitw.
Zwracaj baczną uwagę na nowych ludzi, których zsyłamy w twoje życie. Rozpoznasz ich, bo wydają ci się znajomi, przynoszący otuchę i poczucie bezpieczeństwa. Nowy partner. No i na końcu ślub. O mój ty Boże, no będziesz miała, miał raczku nowego partnera czy partnerkę i ślub. No, a może być, znajdziesz się na jakimś weselu czy ślubie. Ślub. Małżeństwo jest zjednoczeniem dwóch dusz połączonych miłością, wzajemnym szacunkiem i oddaniem. Świadczy o pragnieniu pogłębienia miłości z biegiem czasu. Ślub jest dowodem na silne, na silnie ugruntowaną wiarę w moc miłości. Tchnij życie w tę wiarę i miłość, mój najdroższy. Proszę. No, macie piękne karty, moje drogie raczki. No i to by było tyle na miesiąc styczeń. Dziękuję za oglądnięcie i dziękuję za subskrypcję i za polubienie mnie. I jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę to zrobić. Polubić mnie i zaprenumerować. A ja jestem bardzo z Was dumna, bo jest Was coraz więcej oglądających i cieszę się z tego bardzo. Piszcie do mnie komentarze, bo strasznie je lubię czytać i odpowiadam na każde. No, a jeżeli chcecie mieć z kolei położone przeze mnie karty prywatnie, bo jak wiecie, są to rozłożenia generalne, więc nie wszystkie mogą się sprawdzać. Dla raków tak samo. Także a, napiszcie do mnie, praktycznie to w pierwszym rzędzie proszę zapłacić. Wejść na moją stronę, a moje linki są pod każdym wideem. Jest strona internetowa i mój e-mail. Wejść na moją stronę internetową i zapłacić. dwadzieścia dolarów kosztuje sesja, jeżeli mieszkacie i pracujecie w Polsce, a pięćdziesiąt dolarów kosztuje sesja, jeżeli mieszkacie i pracujecie poza granicami Polski. No, różne triki <laughs> stosujecie, ale to się nie udaje, bo jak płacicie z zagranicy, to niestety wychodzi cały wasz adres. Także nie używajcie trików, tylko po prostu płaćcie jak powinniście. No i dziękuję jeszcze raz. Ja jak zostaniecie, zostanie uiszczona zapłata, to ja w ciągu trzech dni z reguły odpowiadam i wtedy się umawiamy. Robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja oglądacie. No i oglądacie kiedy chcecie, jak chcecie i ile razy chcecie. I mogę Wam to wysłać na e-maila. Nie musicie mieć nawet na Google'ach Plus um, konta. No i to by było tyle. Dziękuję jeszcze raz. Wspaniałego stycznia Wam życzę. Bawcie się dobrze w nowy rok. Przywitajcie mile nowy rok. I niech Was Bozia obłogosławi, a aniołki strzegą od złego i oświetlą Wam drogę. A przede wszystkim zawsze je pytajcie o pomoc, a będzie Wam dane. Do widzenia.